Dziękuję bardzo, Krzysztof Wodnicki. Ja chciałem pocieszyć panów profesorów, że emerytem to się bywa. Więc to nie trzeba tak specjalnie zastanawiać, czy jest emerytem, czy nie. Ale chciałem też powiedzieć, że przyszedłem tutaj, bo myślałem, że usłyszę o czymś innym niż o tym. Cała dyskusja była bardzo ciekawa, ale ja jestem pod ogromnym wrażeniem rozmów z Janem Piekłą, który był korespondentem na Bałkanach w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. On jest przekonany, że media w Jugosławii przygotowały grunt pod, pod wojnę i pod rzezie, które się odbyły, pisząc o tym, co było w przeszłości w taki sposób, jaki napisały. To znaczy, dla mnie jest ciekawym też tematem, i to nie zostało tutaj poruszone, jaka jest odpowiedzialność dziennikarzy i historyków za pisaniu o jakby wykonywaniu tego prawa do pamięci bez um, wywołania takiej sytuacji, w której te straszne rzeczy się powtórzą. To znaczy oni nas mordowali, piszemy o tym, jak oni nas mordowali i potem znowu zaczynamy się mordować ponownie. Dziękuję.
Adam Bodnar, Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Ja mam jedno pytanie do profesora Dudka. Padła taka teza z ust pana profesora, że tym się różni praca historyka od orzeczenia sądowego, że w przypadku pracy historyka mamy do czynienia z wielością tych prac, z pewnym pluralizmem poglądów, z tym, że historycy mogą weryfikować wzajemnie swoje, swoje badania. Ale czy w związku z tym powierzenie Instytutowi Pamięci Narodowej pewnej pracy historycznej, wykonywania pewnych zadań nie jest obarczone właśnie grzechem pierworodnym, tak? Że nadaje się pewnej instytucji państwowej prawo do tego, żeby formułować pewne, pewne oceny historyczne, żeby wspierać oceny historyczne dokonywane przez, przez badaczy. Co więcej, zaopatrywać te oceny właśnie w ten przymiot pewnej państwowości poprzez, poprzez to, że zostają wydane przez instytucje państwowe, są opatrzone, prawda, orzełkiem i, i, i w pewnym sensie dla wielu osób, myślę, nie specjalistów, mają ten, ten przymiot większej wartości czy wiarygodności niż przeciętna praca historyczna.
Doktora. Bardzo Państwu dziękuję. Ja zamierzam nadużyć, nadużyć moją funkcję i zadać sam jeszcze jedno pytanie, które nie padło, a sumienie mi nie pozwala go nie zadać. I to jest pytanie do pana profesora Dudka i do pana profesora Friszke. Mianowicie dotyczy tej bardzo szczególnej sytuacji, o której było głośno bezpośrednio po wydaniu książki Lech Wałęsa A S B Przyczynek do biografii. O ile pamiętam, tak dokładnie brzmiała nazwa tej książki. Jak panowie oceniają tę szczególną sytuację, w której Wydawana jest, wydawany jest utwór, w którym przedstawiane są tezy odmienne, wprost sprzeczne z tezami zawartymi w prawomocnym wyroku lustracyjnym i wydawana jest taka publikacja przez ten sam, czy ten, ten sam, te same władze publiczne, które są odpowiedzialne za oskarżanie w postępowaniach lustracyjnych. Czy nie dostrzegają panowie tutaj jakiegoś szczególnego ograniczenia wolności wypowiedzi? Czy ta wolność wypowiedzi nie byłaby inaczej ukształtowana w przypadku niezależnego historyka, niezwiązanego właśnie z władzą publiczną? Dziękuję. I dziękując Państwu i sobie za zadane pytania i uwagi, proponuję, że przekażemy mikrofon, czy przekażemy głos w tej samej kolejności, w której Państwo, paneliści pierwotnie zabierali głos. Więc poproszę o ewentualne uwagi i odpowiedzi na pytania panią Halinę Bortnowską.
Ja trwam przy swoim przekonaniu, że nie jest dobrze, gdy dziennikarze i historycy czują się w środku siebie uprawnieni do wyrokowania, trochę tak jak sędziowie. Wiem, że to jest wielką pracą, żeby tego wyrokowania uniknąć. To nie jest, to nie jest łatwe, to nie jest spontaniczne. I podzielę się tylko jeszcze jedną myślą, że wydaje mi się, że w ogóle byłoby na świecie lepiej, gdybyśmy mieli ostrzejszą, bardziej praktyczną świadomość hipotetyczności naszego, naszego poznania. W oparciu o hipotezę nieraz trzeba działać, ale to nie powinno zacierać jej, jej, jej charakteru, że nie, nie jest ona e, absolutną pewnością, jest tylko potwierdzona, nie jest udowodniona. To obowiązuje w nauce. W sądzie mówi się, że coś jest czy nie jest udowodnione. To są inne kryteria niż te, które obowiązują w nauce i dlatego nadal jestem przekonana, że te role trzeba odróżniać, mimo że oczywiście pewne akty decyzji w pracy historyka następują, powinien ujawniać miejsca, w których one następują i kryteria, którymi się kieruje, wtedy dotrze bliżej do sprawdzalności, która jest naukowym ideałem, ale w ogóle generalnie powiedziałabym, świat będzie lepszy, gdy będziemy mniej pewni, że naprawdę wiemy i, i, i potrafimy coś udowodnić.
Dziękuję bardzo. Dużo było pytań, czy mnie słychać? Dużo było pytań. Natomiast
Właśnie, teraz, tak, dziękuję. Dużo było pytań, nie wiem, czy na wszystkie zdołam odpowiedzieć, ale zacznę od tego, że totalnie się z panią Bortnowską całkowicie zgadzam. Tak, ja uważam, że wszystkie orzeczenia historyczne mają charakter hipotez. Mało tego, że są wszystkie naukowe. No mamy przecież fizykę, która jest nauką ścisłą, fizykę newtonowską i mamy przewrót Einsteina i zobaczmy, co jeszcze dalej, do czego dożyjemy. Prawda? Więc umówmy się, oczywiście tak. Tak, zgadzam się. Mi się bardzo podobała taka książka, fragment takiej książki Marcina Króla, autobiograficznej, gdzie on porównuje prawdę do takiej góry, której szczyt jest przykryty mgłą, okryty mgłą i różni ludzie się wdrapują na nią. To są ci ludzie dążący do prawdy i w istocie rzeczy po pierwsze nikt tej, tego szczytu nie jest w stanie zdobyć, co więcej, my tak naprawdę nie wiemy, która droga podejścia jest dobra. I w tym kontekście no, muszę powiedzieć, że wszystko jest kwestią języka, jakim się posługujemy. Mnie się nie podoba język, który pada w debacie publicznej w Polsce i tu też na tej sali na przykład nie podoba mi się język, którego używa redaktor Mazowiecki, bo to jest język agresji. To jest język agresji. Oto przykład. Pan Mazowiecki i podobnie jak to jest akurat fraza, która jest bardzo często używana przez różnych ludzi, używa tego sformułowania, za coś takiego to się wyrzuca studenta pierwszego roku. Ja rozumiem, panie redaktorze, że pan wykłada na studiach historycznych i wyrzuca studentów, tak? Czy pan wykłada? No bo, no bo jeżeli tak, to, to, to ja współczuję pańskim studentom, ale mam podejrzenie, że pan jednak nie wykłada na studiach historycznych, więc niech pan się nie wypowiada, za to się wyrzuca studenta pierwszego czy każdego innego roku ze studiów. To a propos pańskiej apeli o to, żeby być rzetelnym, żeby wszystkiemu się przyglądać z różnych stron, zestawiać różne poglądy. Niech pan najpierw po prostu się zainteresuje, jak wyglądają studia historyczne w Polsce. Natomiast co do konkretów. Pan redaktor Mazowiecki słusznie zauważył, że nie ukazała się zapowiadana publikacja będąca rozwinięciem sprawy ojca Hejmy. Rzeczywiście nie ukazała się, wyjaśniam dlaczego. Nie ukazała się dlatego, że agencja wywiadu nie zgodziła się na odtajnienie dalszych dokumentów dotyczących sprawy Hejmy. Kropka. To był powód moim zdaniem główny. No a później oczywiście doszło do sporów między autorami, którzy dzisiaj nie sądzę, żeby profesor Żaryn i profesor Machcewicz byli zdolni do współpracy ze sobą nad jakimkolwiek tekstem.